Cześć! Dziś pokażę Wam nowości, które zamówiłam od Eveline i jako pierwszy, to akurat nie jest nowość, nałożymy sobie podkład Better Than Perfect. Jest to podkład, który dosyć dobrze znam. Zdarza się, że go używam, nie jest to zbyt często, natomiast jest to na pewno bardzo trwały podkład. Miałam już jedną tubkę. Jest on w sam raz na przykład lato. Delikatnie jest jasny, za jasny dla mnie w tym momencie. Już na lato to w ogóle będę go pewnie na pewno przyciemniać. Ale myślę, że latem będzie on zdecydowanie po prostu trwały. Następną nowością, ponieważ nie będzie to test tylko Eveline, jest zakrywacz z Glam Shopu. Byłam go już bardzo długo ciekawa. Jest on w numerze pewnie 0, tak, 1. Jest to gęsta, bardzo gęsta konsystencja, typowo taki kremowy, kryjący. I jak widzicie, jest on jasny, ale żółty. Muszę sobie jeszcze dupką miałam użyć, bo mam też korektor od Eveline. Miałam ogólnie cały ten test zrobić, ale ten korektor leży już u mnie jakiś czas. Jakiś czas temu wyszedł. Kryje. O, kryje całkiem ładnie. Zaraz tu zmniejszę światło, żeby mi tak nie prześwietlało. Jak widzicie, ja mam dość duże sińce. I kryje on ładnie, ale nie jest to takie krycie, no Tarte Shape Tape, ale bardzo jedna warstwa i nawet szczerze na wesele bym go nałożyła, czy jakąś większą imprezkę. Bardzo, bardzo, bardzo fajny. Fajny korektor.
Teraz przykryjemy, przypudrujemy go pudrem od Eveline, Better Than Perfect. Mam beżowy kolor. Na zakręce tak średnio to jest widać. No, beżowy ładnie. Natomiast wydaje mi się, że on jakoś bardzo nie przyciemnia podkładu. Może delikatnie, ale to się da przeżyć, da się ugrać. Tu przypudruję sobie od razu też powieki. Bardzo ładny, bardzo ładny. Myślę, że ładnie wygląda. Przypudruję nim też cały obszar może twarzy, bo nie mam tutaj nic takiego, żadnego kremowego ani konturowania, ani nic. Jest to zdecydowanie matowy. Matowy produkt. No, matowy. Teraz kolejnym kosmetykiem, który wyszedł właśnie w nowościach, jest to kredka. Kredka na linię wodną. Ona wyszła też w różnych innych odcieniach, natomiast ja użyję ją na linię wodną. Ładnie rozświetla. Nie wiem, jakoś tak specyficznie śmierdzi. Ma taki specyficzny zapach. No, bardzo ładnie otwiera oko. Od razu nałożę, może jak już jesteśmy przy makijażu oczu, to zrobimy sobie tusz od Eveline Wonder Match Volume and Lash Mascara. Pogrubiający, wydłużający tusz do rzęs. W ogóle nie przeczytałam Wam tu obietnic.
Korektor w ogóle, korektor jest kryjący, więc on faktycznie ładnie zakrywa. A puder to jest typowy taki wygładzacz, wygładzający, korygujący puder pod oczy. Perfekcyjnie tuszuje drobne linie, cienie i niedoskonałości. Utrwala korektor. Jest na pewno bardzo delikatny. To jest szczoteczka. O, taka stożkowa. I ze wszystkich stron ona jest taka sama, tylko tutaj jest cieńsza i jest coraz, coraz dłuższe włoski są. O. Nie mam żadnej bazy na rzęsach, sam tusz. Jest świeża z opakowania, nie była otwierana. No, bardzo ładnie pogrubia. Wydłuża, na początek wydłuża. I po kilku warstwach również ładnie pogrubia. Podoba mi się. Dolne rzęsy też ładnie. Bardzo mi się podoba. Czekaj, ja was przybliżę może troszkę. O. Byście tu widzieli. Ładnie. Podoba mi się. Nie mam dzisiaj żadnej palety cieni do przetestowania, więc to w sumie będzie krótki test, bo mam tylko kilka nowych kosmetyków. Piękny efekt. Daje wręcz nawet efekt sztucznych rzęs, bym powiedziała. Bardzo mi się podoba. A ta kredka daje takie otwarte oko. Pięknie. I teraz będzie rozświetlacz. To akurat był po prostu gratis do zamówienia. Rozświetlacz do twarzy. Tyle o nim piszę. I nie wiem, czy jest złoty, czy jakiś szampański. Nic, nic, nic nie wiem. Nie wiem. Ale troszkę tu widać. Na pewno widzę, że już to jest taki dzienniak po prostu. Może zmniejszę. O, teraz zobaczycie lepiej.
O, to jest po prostu taki dzienny rozświetlacz, ale myślę, że tak jak ostatnio, no dzienny rozświetlacz, ale ładny błysk. Nałożę go też na oko. O, już nawet na całą powiekę. Bardzo ładnie wygląda. Tak naprawdę dziennie. Super, teraz, o, widzicie, bardzo ładnie. Nie mam bronzera, ani nic takiego, chciałam zrobić po prostu szybki test. I ostatnim kosmetykiem, jaki tu mam? Tak, ostatnim jest pomadka. Właśnie z tej gamy też Wonder Match Creamy i to jest odcień 04 Caramel. Tak najbardziej w brąz był. No i on to nie jest taki, to jest taki róż wpadający w brąz i to na pewno nie jest pomadka niby matowa. Chyba że się będzie robiła matowa. Ale ajaj, jasna. Ale a ja lubię ciemny mat. Już czuję, że delikatnie zastyga. Więc no, mi się bardzo, bardzo podoba. O, no. Zdecydowanie zastyga. No i powiem Wam, że ten dzisiejszy makijaż... Odsunę Was troszkę. Ten dzisiejszy makijaż mi się podoba. Ładnie rozświetlenie jest zarówno na oku, jak i na twarzy. Korektor. Korektor, mimo że nie nałożyłam go jakoś bardzo wiele, to ładnie przykrył zasinienia. Nie widzę na razie tutaj, co prawda krótki jest ten test, natomiast ja nie widzę, żeby mi się zebrał nigdzie w okolicy oczu, w zmarszczkach. Tusz, on jest co prawda świeży, ale jednak też nie posklejał mi tych rzęs. O, nie posklejał mi bardzo rzęs. No, pomadka zastygła. Czuję, że zastygła. No i puder pod oczy. Gdzie on jest? Tu.
Myślę, że troszkę bieli. Myślę, że tu widzicie, że bieli delikatnie. Ale przy takiej jasnej karnacji jak moja, chyba że będę opalona, to zobaczymy. Ale chociaż czy on tak bieli? Myślę, że się w miarę dopasowuje. Ja mam jasną w tej chwili karnację, jeszcze do tego ten biały podkład 01, więc też on może być delikatnie za jasny. On się to dopasował. Myślę, że on się dopasował po prostu do mojej karnacji. I tyle. A, i jeszcze kredka. Kredka też jest bardzo fajna, bardzo mięciusia. Nie zasłuczowałam, jak wiecie. O, tu. Kremowa. Bardzo, bardzo, bardzo fajna. Bardzo mi się podoba. Będę tych wszystkich kosmetyków na pewno używać i dla Was będę je testować. I oczywiście będą filmy, może z denki, w denku będę je bardziej opisywać, co o nich myślę po zużyciu. I w następnym filmie myślę, że będzie denko, więc zapraszam Was do nowych filmów.